Witam Was serdecznie na naszym kanale. Dziś zaczynamy nową serię filmów. Poruszymy temat małżeństwa. Uważamy, że to zagadnienie będzie bardzo istotne dla osób, które mają zamiar się pobrać, ponieważ materiał przedstawiony w 7 odcinkach będzie faktycznie naukami przedmałżeńskimi. Każde nasze spotkanie będzie nie tyle lekcją, co raczej współpracą z małżeństwem. Dlatego dziś ze mną są Wojtek i Ania.
Cześć.
Dzień dobry.
Ile lat jesteście razem?
36.
O, 36 lat. Może chcielibyście cofnąć czas i nie być razem?
No myślę, że nie.
Myślę, że na pewno nie.
Na pewno nie. Dziwne pytanie, prawda? Ale dziękuję za odpowiedzi. A więc, gdy wkraczamy na drogę małżeńskiego życia, to mam łatwe i niełatwe pytanie jednocześnie. Dlaczego? Dlaczego zawieramy związek małżeński? To jest istotne pytanie. Proszę bardzo jeszcze raz. Dlaczego zawieramy związek małżeński? Spróbujcie sami odpowiedzieć na to pytanie.
No, powody bywają różne. Ile par, tyle powodów. Ale wydaje mi się, że takie te pozytywne powody to jest miłość, bycie z drugą osobą, bo człowiek się czuje w tym związku szczęśliwy, chce założyć z tą osobą rodzinę, ma się wspólne jakieś plany, które chce się razem realizować, tak? No a z tych takich, które no, myślę, że nie są jednak to dobrymi motywami do zawierania związku, to na przykład ucieczka przed samotnością, albo no czasami bywa, że no nieplanowana ciąża też może być powodem jakiegoś takiego pochopnego podjęcia decyzji w kwestii małżeństwa, tak.
No ja nie zastanawiałem się tak nad tym, dlaczego ja to robię. Ja po prostu chciałem, dlatego że zakochałem się w mojej żonie i nie wyobrażałem sobie życia bez niej. No, było mi z nią tak dobrze, że chciałem z nią spędzać każdy dzień.
Wiesz, to był też taki czas, gdzie Wojtek podjął taką najbardziej odważną decyzję swojego życia, tak? Że poprosił mnie o rękę, a ja, że jestem szalona, to się zgodziłam. <laughs> I do tej pory jesteśmy razem.
I to szaleństwo trwa.
<laughs> Ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, tak?
Fajnie. Fajnie, fajnie.
Pozytywnym.
Moi drodzy, mam kilka odpowiedzi, takich typowych odpowiedzi od młodych ludzi. Pierwsza z nich, chciałbym mieć się o kogo troszczyć. Czyli taka po prostu chęć troski o kogoś.
Jeżeli to dziewczyna mówi, to chciałabym mieć dziecko, albo na przykład jeszcze jedna taka ciekawa odpowiedź. Chciałabym, żeby ktoś mnie kochał. Dość często tak dziewczyny odpowiadają. Ale najciekawsza odpowiedź moim zdaniem jest następująca też. To jest bardzo ciekawe, bo czas już nadszedł. Czas już nadszedł, czyli
Ale co to znaczy?
Zegar tyka.
Presja społeczeństwa, czy właśnie zegar biologiczny, tak jak Wojtek powiedział?
to jest to trudno jakby określić.
Trudno powiedzieć, nie?
Dość często moim zdaniem rodzina zaczyna wywierać jakąś presję, no bo mnie jakoś tak, mam takie skojarzenie wtedy, gdy czas już nadszedł, to wygląda na to, jakby taki produkt w sklepie już termin spływa i trzeba szybko go zrealizować, bo niestety będzie przeterminowany już.
A może osoba myśli, że właśnie w tym momencie jest gotowa. Jest na tyle dojrzała emocjonalnie, tak, że jest gotowa wstąpić w ten związek.
Mhm.
Jest partner, ona go kocha, widzi w nim te pozytywne cechy, które by chciała widzieć od swojego przyszłego męża. No, trudno powiedzieć, co się za tym kryje, tak?
Bardzo trudno powiedzieć, tak.
Jest to zbyt takie...
Każda sytuacja jest bardzo indywidualna, jednak często spotykałem odpowiedzi na to pytanie w sytuacji, gdy osoba jeszcze nie ma nikogo, z kim by mogłaby jakby no, ten związek małżeński mieć, a jednak po prostu rozważa i myśli sobie, że już mam tam jakiś taki jakiś wiek i dobrze byłoby już
Mhm. Mhm. Wstąpić w ten związek.
wstąpić w ten związek małżeński. Jednak jest taka smutna statystyka. W 2018 roku w Polsce zawarto 192 tysięcy małżeństw, natomiast rozwodów mieliśmy 63 tysiące. Mniej niż połowa, a jednak jest to 126 tysięcy rozbitych serc i co najmniej 50 tysięcy zranionych dziecięcych serc. We wszystkich odpowiedziach na główne pytania dotyczące powodów zawarcia związku małżeńskiego uwypukla się rdzeń egoizmu i skupienia na swoich potrzebach.
No, różne są powody też zawierania związków małżeńskich. No i jeden z nich to, tak jak tutaj wspomniane zostało, jest egoizm. No i niestety to przejawia się w bardzo różny sposób. Zamiast samego siebie dawać tej drugiej osobie, poświęcać się dla rodziny, no to myśli się tylko o sobie. To przejawia się naprawdę w taki różny sposób i takie osoby chcą tylko i wyłącznie czerpać wszystko dla siebie.
Mhm.
Czyli począwszy od podstawowych codziennych spraw, żona ma usługiwać mężowi na tej zasadzie, albo mąż żonie, w zależności, bo to też różnie bywa.
Mhm.
I same wymagania. Stawię same wymagania, nie dając nic w zamian tak naprawdę.
Mhm. Dobrze.
Pozwól, że wejdę jeszcze w słowo, bo to jest tak, i tak może z punktu widzenia kobiet, i mam nadzieję, że mężowie to zauważają, że kobieta wiele rzeczy pomnoży i powiększy, tak?
Proszę.
Jeżeli dasz jej uśmiech, ona ci szczerym uśmiechem odpowie i da ci serce, tak?
Mhm.
Dasz jej swoją miłość, ona ci stworzy rodzinę. Przyniesiesz jej zakupy, zrobi ci pyszny obiad. Tak to wygląda, tak?
Mhm.
Czyli to nie jest egoizm w tym momencie. Ty coś dasz, ja ci odpowiem na tą miłość i na twoją miłość odpowiem ci miłością, wyświadczę ci dobro. I z drugiej strony też tak może być, nie?
Mhm. Ale więc to jest bardzo istotna kwestia, bo to, co przytoczyłaś ten przykład, Aniu, to wygląda na to, że osoba cały czas coś daje, tak? Ale bardzo niebezpiecznie, kiedy osoba chce założyć rodzinę i cały czas tylko coś brać od tej rodziny, brać od tych relacji. Cały czas zaspokajać tylko swoje własne potrzeby. Wydaje mi się, wtedy liczba rozwodów będzie większa, tak?
Większa.
Ale w tym braniu wygląda tak. Teraz jest mi z nią dobrze, a jutro? Teraz chciałbym troszczyć się o kogoś, a czy jutro chciałbym? Teraz chcesz mieć dziecko, a gdy osiągniesz cel, to czy zechcesz być do starości z mężem, gdy dziecko opuści wasz dom? Chcesz być kochaną, a w trakcie kryzysu relacji, czy będziesz kochać? I najciekawsze, czy tak naprawdę na miłość jest czas, czy raczej czas jest na sen, posiłek albo pracę. No i drodzy moi, jest taka ciekawa rzecz, że małżeństwo ma cztery fazy rozwoju. Małżeństwo istnieje w takich czterech fazach. Pierwsza to jest patrzenie na związek przez takie różowe okulary. To jest sam początek. On jest taki miły. Jesteśmy do siebie tak podobni. Nie widzę żadnych wad i błędów. Jesteśmy w siódmym niebie po prostu. I taka faza trwa do roku.
To zależy, może do roku, może czasem krócej, może czasem dłużej, tak? Ale na pewno jest to początkowy okres, gdzie wychodzi się z tego narzeczeństwa, tak?
Mhm.
Gdzie omawia się wspólne plany, już wiemy, że to jest ta osoba, jesteśmy pewni, że tylko za tą osobę chcemy wyjść, czy też wziąć z nią ślub. I no to jest niesamowite, no. Miłość jednak zakrywa wiele wad, tak? I to jest właśnie ten etap.
Tak.
On jest piękny, no naprawdę.
Ale miłość zakrywa wiele wad, ale nie usuwa, prawda?
Nie usuwa, to jest prawda.
Czyli wtedy przechodzimy tak leciutko do drugiej fazy. Druga faza nazywa się rozczarowanie.
Bo adaptacja w relacjach, bo to nie jest tak, że cały czas chodzimy tylko na randki, już żyjemy razem, tak, jako małżeństwo. I adaptacja zakłada nam czarne okulary. On jest brzydki. Między nami przepaść.
No, <laughs>
Jak mogłem trafić do takiego koszmaru? Jesteśmy bardzo różni. Nie kocham ją, nienawidzę go. Nawet tak dochodzi.
ale wiesz co, wydaje mi się, że tylko gdybyśmy wyjęli ten fragment, tak, ten etap, to by można było powiedzieć, że my się tylko pobraliśmy, a nie dobraliśmy się, prawda?
Mhm.
Bo jednak ten czas, zanim wybierzemy partnera, no my się w jakiś sposób dobieramy.
Tak.
Zwracamy na siebie uwagę, widzimy u siebie jakieś cechy, które byśmy ewentualnie widzieli u przyszłego partnera. No małe dziewczynki marzą, tak? Że kiedyś stanie w tej białej sukni, że ten jej przyszły mąż będzie taki, jak jej kochany tata, albo coś tam będzie widziała i zaczyna szukać, może nawet podświadomie, ale szuka pewnych cech, dobrych cech, które widzi u swojego taty, tak, czy w swojej własnej rodzinie, bo to się tak w sumie zaczyna.
Mhm.
No może i czasem się czuł człowiek rozczarowany, ale ja nie pamiętam.
<laughs> Fajnie, fajnie.
<laughs> Nie pamiętam. Może był taki, pewnie było tak, tak, że może się spodziewałam innej reakcji czy innego zachowania, Wojtek pewnie po mnie też, a jednak zachowaliśmy się w danym momencie inaczej.
To super.
Ale jednak te relacje, jakie się ma ze sobą i chęć rozmowy i powiedzenia sobie o tym, no bo najgorszą rzeczą, jaką kobieta może założyć, żona, to że mąż powinien to wiedzieć.
Mhm.
No i skąd ma to wiedzieć, jeżeli mu o tym nie powiesz, tak?
Mhm. No tak.
Czy z drugiej strony, no jeżeli mąż nie powie żonie o czymś, no to ona...
Chciałem tylko powiedzieć, że ta druga faza, faza rozczarowania, to jest tylko proces takiej adaptacji. Przepraszam, włącza się taka szlifierka i zaczyna się dopasowanie i docieranie takie, tak?
Docieramy się, mówimy. Mhm.
Jednak powinno tak być, żeby ta faza trwała krótko. Często pary mówią, no tak, jakiś tam tydzień, dwa, coś tam.
Kryzys mały mamy, tak?
Taki, tak, to jest bardzo mały kryzys.
Mały kryzys.
Ale niestety może ta faza przerodzić się w patologię relacji i trwać do 6 lat i nawet może skutkować rozwodem niestety, jeżeli no tak ciężko to wszystko poszło.
No to tak jak już mówiłam na początku, to jest po prostu wynik tego, że się nie dobraliśmy.
Tak, tak.
Tylko się pobraliśmy.
Ja myślę, że <clears throat> akurat ja tutaj w naszym małżeństwie to wymazałbym ten punkt drugi.
Cieszę się bardzo. <laughs> I gratuluję.
Ja też.
I gratuluję w takim razie.
<laughs> Ja też.
Nie wiem, bo raczej takiego nie przypominam sobie nic takiego, szczerze mówiąc.
I słuchaj, my już jesteśmy, mamy taki staż małżeński, tak, że no naprawdę, <laughs> być może,
Że już mamy problemy z pamięcią już, tak?
Nie, nie, myślę,
ale dobrze, dobrze jest mieć
To
że
problemy z pamięcią, powiem ci, bo jednak miłość zakrywa mnóstwo rzeczy,
fajnie.
te pozytywy bardziej pamiętamy niż
które
Tak.
przynajmniej chcemy, no.
cokolwiek coś tam się działo.
A nawet jak wiesz coś, wiadomo, to nie, małżeństwo to nie jest bajka, To nie jest stan wielkiego uniesienia, to są rzeczy dobre i złe, ale po to zawieramy ten związek i sobie ślubujemy, obiecujemy, że na dobre i na złe. Nawet jak jest kryzys w związku, to jeżeli małżonkowie staną na wysokości zadania i kochają się, to ta ich wspólna miłość i chęć dążenia do tego, żeby to zmieniło się na dobro, to naprawdę tak się stanie. No, przecież nie możemy mówić, że nasze małżeństwo było tylko sielankowe. My przeżywaliśmy różne doświadczenia, tak?
No dobrze, w sumie można powiedzieć tak, że akurat to jest stan adaptacji. A adaptacja zawsze w jakichkolwiek nowych warunkach zawsze spowoduje taki krótkotrwały dyskomfort psychiczny. To jest prawda, jeżeli na początku rozwoju jakby relacji między młodymi osobami nie było właściwych decyzji i właściwego podejścia do założenia małżeństwa, to ta druga faza niestety może być ostatnią w ich małżeństwie, bo oni mają założenie, że akurat nam należy i chcemy jak najwięcej mieć wszystkiego dobrego w tych relacjach, nie myśląc, że w te relacje trzeba coś oddać, wnieść.
Wnieść.
Dobrze, trzecia faza jest bardzo wspaniała. To jest faktycznie takie odkrycie. Wow, jesteśmy różni, to super. Dostrzegamy tych różnic, ale jednak to jest faza poznania wyjątkowych różnic między wami. Potraficie już pokochać jedni drugich takimi, jakimi jesteście. To jest bardzo piękna faza, bo wreszcie już nie mamy tych różowych okularów, nie mamy tych czarnych okularów.
Odkrywcza byśmy powiedzieli, tak?
Cieszymy się, że jesteśmy razem. Zaczynamy poznawać jeden drugiego i mówić, jak jest to fajnie, że Ania nie jest podobna do Wojtka, Wojtek nie jest podobny do Ani. No bo to jest super po prostu w takiej sytuacji, prawda? Ten okres trwa 5-6 lat, a może 10 lat i to jest najwspanialszy okres dość często w życiu pary małżeńskiej, bo pojawiają się dzieci, prawda?
Tak, w naszym związku też tak było.
Ostatnia faza jest najciekawsza. To faza pewności i szczęścia, faza jedności, scalenia i złączenia mimo różnic. Czyli to jest taki stan, gdy para faktycznie nie wyobraża sobie życia jeden bez drugiego, że oni stanowią taką całość po prostu czegoś jednego ciała. I święto już małżeństwa. Otóż dlaczego tworzymy małżeństwo? Właściwa odpowiedź jest następująca. Wojtek chce uszczęśliwić Anię, a Ania chce uszczęśliwić Wojtka. Czy z takim założeniem zakładaliście małżeństwo?
No tak, może akurat nie, znaczy słowo uszczęśliwić to jest rzecz bardzo szeroka, ale generalnie opieraliśmy się na naszym uczuciu, tak? Kocham go, dlatego go potrzebuję.
Chcę z nim być, chcę założyć rodzinę, jest nam fajnie, mamy wspólne dążenia, marzenia, jakieś wspólne cele i dlatego między innymi, no trudno jest tak, wiesz, wrócić do sprzed 30 paru lat, ale generalnie tak było. Byliśmy po prostu zakochani, młodzi i
Ania na przykład idzie do fryzjera i nie ma jej kilka godzin, a ja zostaję w domu sam. No i brakuje mi po prostu mojej Ani.
trzy.
Albo idzie na paznokcie i po prostu mi jej brakuje. Ja nie cierpię być bez niej. Czy gdziekolwiek, no jak gdzieś ja pojadę, na przykład Ania też i też nie jest, i też nie jest jej dobrze.
I też mi cię brakuje.
Więc tutaj myślę, że taka bliskość, kiedy jesteśmy razem, to jest takie wypełnienie tego, taki dobry czas mamy dla siebie. Kiedy jesteśmy po pracy, kiedy możemy spędzić czas razem, to wtedy naprawdę jest nam dobrze ze sobą.
Ale jest taka sytuacja, że to uszczęśliwienie, to oddanie swojej miłości powinno być bezwzględne. No jasna rzecz, że jeżeli <laughs> ja kocham swoją żonę, to ja oczekuję w jakimś stopniu, że żona będzie mnie kochała wzajemnie. No nie mamy jakiegoś rozdwojenia jaźni, prawda? Ale jednak nie skupiam się na swoich potrzebach, prawda? A skupiamy się na potrzebie naszego partnera w związku, prawda? Jednak ludzie mówią, o nie, ja tak nie potrafię. Fajnie, to wtedy weź sobie może psa, kup samochód, zacznij hodować kwiaty. I to będzie lepsze niż kaleczyć swoje jeszcze czyjeś życie, prawda? A może i nie jedno. Mój wykładowca mówi w ten sposób, że jeżeli osoba nie potrafi normalnie być w małżeństwie, no to niech lepiej będzie sama, bo wtedy mniej ofiar takiego wyboru, prawda? Dzieci się nie nabywa. Dzieci przychodzą na ten świat, prawda? Aby je bezwzględnie kochać. Bo nabyć można odkurzać sobie, prawda, jakieś fajnie. Małżeństwo nie zawiera się po to, by mieć tylko zysk, dlatego żeby, a zawiera się dlatego, żeby kochać bezwzględnie, prawda? Chciałbym jeszcze kilka zasad podać z Pisma Świętego na ten temat. Pismo Święte opowiada nam historię pierwszego małżeństwa i mamy kilka bardzo ciekawych, istotnych i myślę bardzo aktualnych zasad z Pisma Świętego dotyczących małżeństwa. Pierwsza rzecz. Bóg stworzył kobiety dla mężczyzny, bo nie było nikogo i niczego odpowiedniego w raju. Nadał wtedy człowiek nazwę wszelkiemu bydłu i ptactwu niebios i wszelkim dzikim zwierzętom, lecz dla człowieka nie znalazła się pomoc dla niego odpowiednia. Pierwsza Księga Mojżeszowa, drugi rozdział, werset 20.
Druga istotna rzecz. Stworzenie kobiety było rozwiązaniem problemu samotności mężczyzny i człowieka ogólnie. Również kobieta ma być pomocą mężczyzny, a nie odwrotnie. Niestety mamy tak współczesnych układy takie w rodzinach. Czyli to on ma być inicjatorem działań, a nie ona. Bo czytamy w tej samej księdze, pierwszej księdze Mojżeszowej, pierwszy rozdział, werset 18. Potem rzekł Pan Bóg, niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Uczyni mu pomoc odpowiednią dla niego. Trzecia istotna zasada. Kobieta była stworzona z części mężczyzny, z jego żebra. Ten fakt świadczy, że kobieta nie jest mniej wartościowa niż mężczyzna, a seksizm nie może mieć miejsca w relacjach międzyludzkich. Bo czytamy, wtedy zesłał Pan Bóg głęboki sen na człowieka, także zasnął. Potem wyjął jedno z jego żeber i wypełnił ciałem to miejsce, a z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Tak czytamy w tej samej księdze Mojżeszowej, pierwsza księga Mojżeszowa, drugi rozdział, 21-22 werset. Czwarta istotna zasada. Kobieta podobna i odpowiednia dla mężczyzny. Adam uznał i wyraził całość swego kochania i pożądania Ewy w tych oto słowach. Wtedy rzekł człowiek, ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatką, gdyż z męża została wzięta. I czytamy dalej. Jest taka istotna, istotna rzecz. Jak brzmi w języku oryginalnym Pisma Świętego, w języku starohebrajskim mężczyzna. To brzmi taki wyraz isz, a kobieta isza. Czyli bardzo podobna jest, no faktycznie mężatką jest kobieta. No i piąta, ostatnia zasada, bardzo istotna. Drugi rozdział, werset 24 i już to, co dziś było wspomniane przez Anię. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. Młode małżeństwo jak najlepiej byłoby ma mieszkać osobno bez rodziców. Rodzice nie mają prawa wtrącać się w wewnętrzne sprawy swoich dzieci. Pieniądze mogą przekazywać, ale wtrącać się we wewnętrzne sprawy niestety nie. I generalnie on ma złączyć się z nią całkowicie, jak po użyciu takiego potężnego kleju. I pewnie pamiętacie czasy bazarów w Polsce, tak?
Pamiętamy.
No, <laughs> wiele osób jechało do Polski z byłego Związku Radzieckiego, by coś sprzedać, prawda? Myślę, że pamiętacie ten czas, niestety.
Trudny czas, wydaje mi się, życia takiego. I jedna dziewczyna z Lwowa sprzedawała taki super mocny klej kontaktowy, dawniej Moment nazywał się. I ktoś z mądrych mężczyzn po sąsiedztwu, tak, tam gdzieś na bazarze, zaproponował wypróbować jakość tego kleju, skleiwszy dwa palce. No dziewczyna, widać, postanowiła sobie spróbować. I wynik był błyskawiczny po prostu. Palców już nie dało się rozłączyć po prostu. I robili różne rzeczy, żeby w jakiś sposób rozłączyć te palce, zdeaktywować ten klej. Ale <laughs> niestety tylko żyletka pomogła. Rozcięli. Krew, krzyk, łzy. I ten taki głupi żart <laughs> skończył się tak smutno, prawda? Ale niestety dokładnie to wygląda jak po rozwodzie. Tradycja żydowska, judaistyczna mówi, że dwoje stają się jednym ciałem w swoim dziecku. Czyli para, która niszczy swoje małżeństwo, to jakby rozdzierała swoje dziecko na części.
No jeżeli tutaj mówimy o dzieciach, to musimy pamiętać, że dziecko czy dzieci to nie jest produkt uboczny małżeństwa.
Mhm.
To są wyjątkowe, małe istoty, które potrzebują raz, że naszej miłości, opieki, troski, a dwa, że no, dalszego prowadzenia, całego prowadzenia przez życie. I to poświęcenie, które tutaj rodzice z takim poświęceniem wychowują dzieci. Mówimy tutaj o normalnych rodzicach, kochających rodzicach.
Mhm.
Bo kiedy to jest odwrotnie, no nie, rodzice się nie kochają, no to to dziecko jest po prostu między młotem a kowadłem. Kocha obydwu rodziców.
Tak.
I to jest straszne dla takiego dziecka, kiedy rodzice widzi najpierw to, co się dzieje w domu, a później jakiś rozwód, jakieś nieporozumienia ciągłe w rodzinie.
Tak.
To jest straszne dla dziecka. I myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli na uwadze to, że celem naszym jest wychować jak najlepiej i przekazać jak najlepsze wzorce, wartości, które my mamy, a które możemy czerpać z jednego źródła prawdziwego, z Pisma Świętego.
Wartości.
Tam są te wartości zawarte.
Mhm.
Jeżeli mogę coś dodać, tak a propos tego, że tak dziecko się czuje rozdarte wewnętrznie, tak, my tak mówimy, jakbyśmy tak dokonali rzeczywiście tego rozdarcia.
Proszę.
Kiedyś jeden z naszych synów, ponieważ był w pierwszej klasie i jeden z jego kolegów właśnie przeżywał taki dramat.
Kiedy szliśmy sobie razem i on tak strasznie przeżywał, bo to był jego przyjaciel, mówi, mama, mówi, ja sobie nie wyobrażam, jakbyś ty z tatą się rozeszła, ja bym się chyba rozdarł na pół, bo ja kocham was obydwoje. Chciałbym być i tu, i tu. I to jest właśnie w słowach jego, to jest ten dramat przedstawiony, o którym ty tu powiedziałeś, bo jednak zauważmy, że małżeństwo, które jest zbudowane na tych bożych standardach, o których już właśnie Wojtek wspominał, daje poczucie stabilizacji wszystkim. Żonie, mężowi, ich dzieciom. Daje poczucie takiej niesamolubnej miłości. Dziecko czuje się kochane, ono się tak mądrze wychowując dziecko, to uczymy go takiego mądrego postępowania, tak? Takiej niesamolubnej miłości. Jeśli małżonkowie taką bezinteresowną, niesamolubną miłością się kochają, to dziecko to obserwuje, ono w tym wzrasta, wie, że jest kochane i że jest kochane dlatego, że jest dzieckiem, a nie dlatego, że, nie wiem, przyniosło dobre oceny w szkole albo w jakiś sposób się postarało, coś dobrego zrobiło. Kochamy je dlatego, że są naszymi dziećmi.
No właśnie.
I to jest ważne. I one powinny to czuć, ale będą to czuły wtedy, kiedy małżonkowie okażą sobie szacunek, tak? Wcześniej czytałeś piękne cytaty z Pisma Świętego, gdzie one właśnie mówią o tym, że małżeństwo to jest taką Bożą propozycją miłości, takiej pięknej miłości między mężczyzną a kobietą, która może być tutaj na tej ziemi. A ta miłość jest tak silna, co też właśnie czytaliśmy, że kobieta i mężczyzna zostawia swoich rodziców, oczywiście nie przestając ich kochać, bo kochanie nadal, ale jednak mój świat i twój świat staje się naszym światem.
Tak, tak.
I to tak, dokładnie.
Jednym, całym.
I to wszystko właśnie tak pięknie zostało wyrażone na kartach Pisma Świętego.
Ja jeszcze chciałbym dodać tutaj kilka zdań na temat troski rodziców. To jest, myślę, że takim przykładem dobrym jest to, że rodzice troszczą się, na przykład dzwoniąc do dzieci, jak ich tam gdzieś nie ma, jak patrzą na zegarek, która godzina, dlaczego dziecka nie ma. Dzieci czasami myślą sobie, no co rodzic ich chce kontrolować. To jest nieprawda. To nie jest kontrola, to jest troska. A gdzie to dziecko jest? A czy czasami coś się nie przydarzyło temu dziecku? I to na tym rzecz polega. I młodzi ludzie jeszcze tego nie rozumieją. Później, jak zostają rodzicami sami, to dopiero tego doświadczają, mówią, o faktycznie tata, mama mieli rację, bo ja czuję dokładnie to samo. Kocham moje dziecko i chcę się troszczyć, chcę pamiętać o nim.
Czyli można powiedzieć, że bez całkowitej, pewnej oddania wzajemnej miłości nie da się zbudować dobrze funkcjonującego i zjednoczonego małżeństwa.
Dokładnie.
Tak? Dlatego jeżeli chcemy być szczęśliwymi w małżeństwie, to musimy sobie postanowić, by darzyć bezwarunkową miłością swojego małżonka.
Żeby dobrze funkcjonowało to małżeństwo, żeby było takie prawdziwe, takie Boże, To jest jeszcze coś jednego potrzebne. Jest ktoś potrzebny w tym małżeństwie.
Mhm.
Czyli ten ktoś to jest Jezus Chrystus, który może rzeczywiście scalić dokładnie to małżeństwo.
Ten, kto można powiedzieć, stworzył.
Dziękuję bardzo za wasze odpowiedzi i za wasz udział.
I my dziękujemy.
Dziękuję również za oglądanie naszego filmiku, bo naprawdę jest to istotny problem w współczesnym małżeństwie. Staramy się pomóc, staramy się podzielić się istotnymi informacjami. Zapraszamy do oglądania następnego filmiku, w którym będziemy rozmawiać o zgodności małżeńskiej.